Witajcie, moi drodzy, z tej strony Wartax i dzisiaj sobie rozwiążemy quiz o tematyce, czy przetrwasz podczas apokalipsy zombie. Jako że powinienem się nazywać specem od apokalipsy zombie, a może nie specem, a survivalistą. Jeśli się tym interesuje, to powinienem przetrwać dłużej niż przeciętny człowiek, więc y, na fanpage'u mi wyskoczył taki test, to sobie pomyślałem, czemu go nie zrobimy, tak? Dobra, czy przetrwasz podczas apokalipsy zombie? Test ma dwadzieścia cztery minuty. Co zabierasz ze sobą? Broń, jedzenie, leki. Nie mam czasu, muszę uciekać. To zależy od sytuacji. Leków na pe- pewno bym nie brał. Na pewno bym brał broń przy sobie i jedzenie. Chyba że sytuacja by polegała na tym, że musiałbym spierdalać z domu, to bym nic nie brał. Ale tak na wszelki to ja bym wziął jedzenie, bo jedzenie da nam trzy dni życia. Zależy, ile tego jedzenia weźmiemy. Broń zawsze można znaleźć po drodze, a leki jakoś na razie nie są nam potrzebne na początku. Jedzenie, jedzenie i woda, żeby przetrwać momenty. Jaką weźmiesz broń dystansową? O, widzicie, już znaleźliśmy broń. Mamy do wyboru M cztery, A K i kuszę. Kusza to jest odnośnik do Daryla z Walking Deada i zależy, jaką amunicję będziemy mieli dostępną. Czy do A K, czy do M cztery, czy będziemy mieli bełty do kuszy. Jeśli będziemy mieli bełty do kuszy, to kusza jest idealnym, yy, wro tego, idealną bronią do zabijania zombiaków po cichu, lecz ja bym wolał pistolet z tłumikiem. Jaką weźmiesz broń białą? Yy, katana, czyli to jest odnośnik do Michonne z Walking Deada, sikiera, nóż i maczeta. Nie wiem, mi się maczety podobają. Wolałbym maczetę. Chociaż, że mam, tutaj mam o, Zombie Survival Guild i, i, i nie polecają tam y, tego. Nie polecają maczety ani sikiery, tylko nóż, bo przebija się przez y, ciało białe najłatwiej. A maczeta może, czy tam sikiera, sikiera jest ciężka i niewygodna, a maczeta może utkwić w zombie, w zombie zombiaka. W głowie zombiaka i jak będziemy w problemach, to możemy ją nie wyciągnąć i to może spowodować nasz zgon. Które miejsce wybierzesz na bazę? Bunkier, sklep z bronią, apteka, supermarket. Yy, powiem wam, że ostatnio oglądałem Świat Żywych Trupów i yy, tam była taka śmieszna sytuacja, że jedna grupa schowała się w supermarkecie, a jeden gościu schował się w sklepie z bronią i no niestety
So, who do we have next?
Uh,
Yeah. Burt Reynolds. Tell him, uh, tell him to get Burt Reynolds.
Miał tą broń, ale długo nie pociągnął i, i umarł z głodu prędzej czy później. Więc w supermarkecie jak się zabezpieczysz, to masz żarcia na miesiące i supermarket jest dobrze zabezpieczony, więc y, nawet w supermarkecie możesz znaleźć tam jakąś broń. Jakąś tam przydatną rzecz, która ci posłuży do obrony. Nieznajomi chcą dołączyć do twojej grupy, co robisz? O, no i to jest właśnie ten efekt w zombie apokalipsie, który lubi najbardziej, czyli mm, tu efekt psychologiczny ludzi. Nieznajomi chcą i tu mamy tylko zgadzasz się i okradasz ich i zostawiasz. We need people. The more the better, jak to powiedział Abraham Ford, więc się zgadzam. Zgadzam się, żeby przyszli do mnie, ale jestem czujny i patrzę na nich i przez pierwsze dwa tygodnie im nie ufam. Twój przyjaciel zostaje ugryziony przez zombie, co robisz? No tu mamy scenę z y, Walking Deada z gry. Amputujesz mu kończynę, y, zabijasz go. No zależy, gdzie by został ugryziony, tak? Jakby został ugryziony w szyję, no to sorry, sayonara i, i kulka w łeb. Ale jak w rękę czy w nogę i jest bardzo przydatny dla grupy, to amputuję mu kończynę. Ku, tak. Amputuję mu kończynę. Nie wiem, to jest cię ciężka decyzja. Ty i twój przyjaciel jesteście ugryzieni, masz lekarstwo na zombie, komu je dasz? Zombrex, to nawiązanie do y, tego Dead Risinga dwójki. Sobie, przyjacielowi, daliś, y, dzieliliście się lekarstwem. Jak lekarstwem można się dzielić? Jak lekarstwem można się dzielić, to dlaczego połowę mi, połowę tobie? Chuj, najwyżej zginiemy razem, co nie? Przeżyjesz. Jesteś prawdziwym mistrzem przetrwania, pomimo wszystkich problemów uda ci się przeżyć. Buja! I jak widzicie... Oczywiście. Oczywiście sobie dam radę, tak? Dlatego subskrybujcie kanał, lajkujcie i, i komentujcie, żebyście przeżyli ze mną. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć. Yo!